Cześć, tu Irek i Ala.
Cześć!
Razem współtworzymy projekt Co Mówi Pies, który powstał po to, żeby nam i psom żyło się razem lepiej. Dzisiaj będziemy mówić o tym, dlaczego pies się kładzie, w szczególności dlaczego kładzie się na widok innego psa. W momencie, kiedy to się dzieje, bardzo często trudno jest psa ruszyć. Istnieje takie przekonanie, że pies bardzo chce się przywitać z tym psem, że no nigdzie nie idzie, bo on po prostu tylko czeka na tego psa, żeby on podszedł, żeby mogli się przywitać. I tak jest najczęściej to interpretowane. Z drugiej strony opiekunowie często skarżą się na to, że w momencie, kiedy ten pies już podejdzie drugi, to bywa już różnie, tak? Czasem nasz pies wstanie i jest spokojnie i się z nim obwącha, czasem się na niego rzuci, czasem skoczy na nas, tak?
Mhm.
No te zachowania są takie nieprzewidywalne do końca i no i nie wiadomo, o co, o co w tym chodzi, no i o co w tym chodzi.
No właśnie, o co w tym chodzi? No przede wszystkim kładzenie się y, nie jest sygnałem przyjaznym, trzeba to sobie od razu szczerze powiedzieć. E, najczęściej jest to zachowanie wrogie, które ma za zadanie zatrzymać innego psa. Ono mówi: hej, stop, nie podchodź. Czasami to nie jest tak, że twój pies w ogóle nie chce kontaktu. Czasami po prostu potrzebuje czasu, bo widzi, że na przykład ten drugi pies idzie z naprzeciwka, co jest już samo w sobie też sygnałem powodującym konflikt i wrogość. Czasami ten pies idzie za szybko, podbiega i wtedy twój pies mówi: stop, zatrzymaj się, muszę chwilę ocenić sytuację. I wtedy albo wstajemy i podchodzimy, witamy się, albo po prostu się rozchodzimy, albo grozimy sobie dalej, żeby ten dystans jeszcze zwiększyć. Często zwróć na to uwagę, że nie od razu twój pies się kładzie. Najczęściej są takie jeszcze sygnały poprzedzające, takie jak obniżenie głowy, skradanie się z taką obniżoną głową, trochę jak pantera. Czasem pies siada, zanim się położy. To są też sygnały, które mówią, że już psu nie jest komfortowo z tym, że idzie na niego inny pies albo on idzie na tego innego psa. Mm, dlatego y, zwróć sobie na to uwagę. Y, Może być też tak oczywiście, że Twój pies kładzie się po to, żeby to Ciebie zatrzymać w danym miejscu, bo po prostu nie chce iść dalej, bo być może dalej jest coś, co go stresuje, coś, co go przeraża, albo chciałby przerwać ten spacer, bo jeszcze chciałby wrócić do czegoś, albo właśnie chce rzeczywiście poczekać na tego innego psa yy, i go po prostu skontrolować, sprawdzić, kim jest ten drugi pies. Jest taki ciekawy, ale to też nie do końca oznacza, że ma przyjazne zamiary.
Teraz zapraszamy do obejrzenia filmiku o właśnie tym zachowaniu.
Ciekawi nas, co myślisz na ten temat. Jeżeli masz jakieś przemyślenia, zostaw komentarz. Tak odpowiadamy na większość komentarzy, czytamy wszystkie komentarze. Jeżeli uznajesz te treści za wartościowe, zostaw komentarz. Jeżeli chcesz nauczyć się więcej, a my uważamy, że to jest jedna z podstaw relacji z psem, czyli poznanie jego komunikacji. Zapraszamy do oglądania kolejnych filmików. Tutaj zaraz pokaże się jeden, następny, a my widzimy się w jeszcze kolejnym. Do zobaczenia, cześć!
Do zobaczenia!